Dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie. Nowe przecieki, nowe informacje w Pet Simulator X. Jak widzicie, dostaliśmy tylko 5000 lajków, już nie 8, a 5 na dzień, więc jest bardzo słabo. Przejdźmy teraz do przecieków, zostawcie lajka. Jeżeli chodzi o przecieki, mamy bardzo dużo informacji i potwierdza się to, że tokeny to będzie prawdopodobnie nowa waluta, ponieważ mamy dźwięki podnoszenia tokenów w Pet Simulator X. Mamy też big tokeny, jakieś różne tokeny. Będzie aż raz, dwa, trzy, cztery, pięć różnych nowych tokenów. Mamy Cloud Jump, czyli dźwięk skakania po chmurach. Bardzo ciekawa informacja. Pamiętacie Bubblegum Simulatora? Preston coś takiego wprowadza, nie wiemy dokładnie, natomiast to są tylko domysły. Mamy tutaj potwierdzone informacje. Mamy też ikonkę chmurki i plus icon. Nie wiadomo, co tu się dzieje. Bardzo duży update Preston zapowiadał, więc tych rzeczy tutaj jest naprawdę dużo. Dodatkowo mamy, jak Pet Inventor tutaj ogarnął, nie wiem, skąd to wziął, ale mamy puzzle różnego rodzaju na serwerach testowych Pet Simulator X. Mamy różne gry związane z puzzlami, jakiś Angelus Puzzles, Dominus Puzzles, Happy Computer Puzzles, Mushroom King Puzzles, Paw Print Puzzle Client. Wygląda to na to, jakby były jakieś minigierki związane z petami, gdzie będziemy układać po prostu ich podobizny jako puzelki. Więc coś takiego się tutaj święci. Dodatkowo mamy tutaj naprawdę jakieś dziwne rzeczy. Mamy świat Winter Wonderland. Świat jakiś winterowy, zimowy, to raczej nie na summer update, więc wydaje mi się, mamy też Mr. Petsmore. Nie wiem, co to jest, ale naprawdę bardzo, bardzo dużo informacji i przecieków ostatnimi czasy do nas dochodzi. Zapowiada się naprawdę duży update, tylko że raczej nie będzie to update w tę sobotę, najprawdopodobniej w przyszłym tygodniu czeka nas coś wielkiego w Pet Simulator.